Jesteście moją kanapką, a ja jestem kiełbaską w środku.
O Jezu, o, so gay.
O jest.
Witamy Was wszystkich serdecznie w nowym odcinku Game Troll T V, na który czekacie co roku. Z wielkie, wielkie emocje tutaj już bujają Was, na pewno siedzicie na krześle, pewnie przesuwacie się do przodu, zbliżacie się do ekranu, już pewnie tak siedzicie, po prostu twarz macie, nos wsadzony w ekran, szczególnie na telefonie, bo to jest pewnie musicie oglądać z bliska, dlatego że dzisiaj zaczynamy najlepszą pięćdziesiątkę według widzów Game Troll T
Ja już.
Tada!
V, czyli to jest wasza pięćdziesiątka, wasza, was, którzy zagłosowaliście na te gry, a my będziemy o nich mówić i co więcej pewnie będziemy się e, nabijać z waszych wyborów, bo uznamy, że są lamerskie, albo będziemy się z nimi niesamowicie zgadzać, bo uznamy, że są fantastyczne.
Tak. Więc tak.
E, Piotrek teraz podsumuje, kto ile zagłosował, a ja wam powiem, ja będę robił e, miny w tym czasie.
Tak jest, więc jak widzicie, miła i ciepła atmosfera jak zwykle na kanale Game Troll T V będzie panowała. Do tej pory to wy oceniliście nasze wybory, tak jak Karol teraz powiedział, teraz jest pora na nas. I uwaga, łącznie zagłosowało cztery tysiące pięćdziesiąt trzy osoby, więc jest to naprawdę bardzo ciekawy, miły wynik, tak, więc bardzo dziękujemy za, za te głosy, za zaufanie i w ogóle.
Mhm.
Więc teraz przechodzimy do kolejnej ważnej rzeczy, czyli słuchajcie, zawsze przy okazji najlepszych pięćdziesiątek i tylko właściwie przy okazji tych najlepszych pięćdziesiątek rozdajemy gry. I teraz rozdajemy gry i słuchajcie, dzisiaj mamy, będziemy mieli, czy dzisiaj, w ogóle w trakcie tej najlepszej pięćdziesiątki będziemy mieli do rozdania piętnaście gier, tylko że będą trzy
Wow.
Mm.
rodzaje. Tak, więc bardzo proste, łatwe i
Mm.
Skomplikowane.
czytelne. Teraz uwaga.
Dobre, średnio dobre i bardzo dobre.
E, tak. Te, co zostają tutaj.
Więc, no więc uwaga, więc uwaga, uwaga. E, dla wszystkich naszych starych subskrybentów, którzy nas subskrybują, tak jest.
Starzy to są powyżej trzydziestego siódmego roku życia.
Tak, czyli ci, tych wszystkich,
osiemnastego, nie.
Starsi ode mnie.
tych wszystkich czterdzieści dwa tysiące z hakiem, których teraz mamy, to wszyscy ci nasi starzy e, subskrybenci będą mieli co odcinek e, do wygrania, uwaga, grę pod tytułem Blood Bowl, e, trzecia edycja Starter Set.
On już nie żyje. Hmm.
O, taka przyjemna gra. E, nie, tak.
Ja też jestem subskrybentem od lat wielu lat. <laughs>
<laughs> więc, więc, więc to
Coś w tym jest.
A ty subskrybujesz?
będzie ta gra. E, <clears throat>
Pewnie.
A.
O, <coughs> i bardzo dobrze. I teraz tak, druga to dla tych wszystkich, którzy postanowili zagłosować.
Kogo?
Tak, dla tych wszystkich, którzy postanowili zagłosować, mamy też również pięć gier i po jednej grze będziemy rozdawali w każdym
Mm. Ale nie, nie zagłosowałem.
Ja też nie, a to chyba nie, nielegalne by było.
odcinku, a, a dokładnie jest to gra pod tytułem Władca Pierścieni Podróże przez Śródziemie plus dodatek Czyhający w mroku. O, bardzo proszę, taka nagroda również pójdzie.
I to jest tak e, co, co odcinek?
Na bogato.
Co odcinek, co odcinek będą takie gry szły i tutaj jest jeszcze jedna rzecz dla tych wszystkich nowych, którzy stwierdzą, że w tym momencie jesteśmy fantastyczni i w ogóle i bardzo fajnie się nas ogląda, czyli wszystkich nowych subskrybentów, którzy w tym momencie od tego momentu zasubskrybują nasz kanał przez cały czas najlepszej pięćdziesiątki.
Fake konto, fake konto.
Dokładnie, to w tym momencie te osoby będą mogły wygrać sobie podręcznik do Dungeons and Dragons plus ekran mistrza gry. O, proszę, takie można powiedzieć
Na bogato.
Bardzo ładnie.
trzy sety do wygrania macie w tym W tej edycji.
Ja od razu powiem, jak klikniecie odsubskrybuj i subskrybuj, to tak nie działa, bo my wiemy.
To to nie działa. To to nie działa, bo my to widzimy wszystko.
To są, tak,
My to
Śledzimy was.
wiemy, tak.
wszystko widzimy, my to śledzimy, więc tak się nie da.
Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie, łapiecie się do tej nowej puli. Jeżeli już subskrybujecie i odsubskrybujecie, zasubskrybujecie, to i tak czy inaczej łapiecie się dalej do puli Blood Bowlowej, która tak jest, kurde, puf, Blood Bowl to jest e, naprawdę mega gierka.
Dajcie spokój.
E, ale oczywiście zapraszajcie swoje żony
Tak jest.
Matki,
Matki,
ma, ma,
kochanki, żeby klikały.
żony i kochanki, więc e, wszystkich jak najbardziej zapraszamy, tak, i kochanków, tak żeby nie było,
i mężów oczywiście, bo przecież bardzo dużo kobiet nas ogląda.
Pewnie.
tak to musi być.
Równouprawnienie jest.
E, więc zapraszamy i już przechodzimy do pierwszej dziesiątki, którą żeście wybrali.
Waszą listę otwiera dzisiaj na pięćdziesiątym miejscu. Dobrze, że nie słyszeliście, co przed chwilą żeśmy rozmawiali, ale więc to było wycięte. Ale teraz już na poważnie mówimy.
Tak, mam nadzieję.
W pięćdziesiątym miejscu znajduje się gra, przy której emocje po prostu sięgają zenitu. Właściwie mogliby o tym nagrać serial, w którym by grała jakaś taka fajna, ruda dziewczyna z dużymi oczami i nazywałoby się to, nie wiem, Rój z Gambit i to by była gra ten właśnie Rój.
Co?
Takie same emocje towarzyszą tej grze, czyli ludzie stoją, patrzą, dwie osoby siedzą i tak przesuwają jakiś kafelek, a tam przesuwają pionek i to jest właśnie rój.
Ale nie, to jest absolutnie fantastyczna gra, czyli można powiedzieć takie szachy za pomocą owadów się dokonujące.
No sobie sprzedałeś mi grę, już biegnę kupić szachy za pomocą owadów.
<laughs>
I ty podobno P R robisz, tak?
Ej, no co? Ale ja, słuchajcie, ja tę grę naprawdę bardzo lubiłem i słuchaj, jeszcze dobiję ten P R, ja, bo, bo tam są dodatki, które bardzo lubię, Biedronka, Komar.
Nie, słuchajcie. Szachy za pomocą owadów, no.
Biedronka.
Biedronka,
<laughs> I ja,
Czy
komar i żabka,
ja,
Biedronka jest sponsorowana przez Biedronkę?
tak jeszcze? <laughs> I żabka.
ja naprawdę tę grę lubię. Widać, że e, nasi...
Małpka chyba jeszcze była, nie?
E, <laughs> że nasi, wyda- nasi wydawcy, chciałem powiedzieć, nasi widzowie również e, lubią tę grę i oczywiście szacunek za to, bo nie, oczywiście nigdy się nie śmiejemy z żadnych gier, w które gracie, my oczywiście popieramy wszystkie gry.
Zaraz, co my tu robimy? Po to tu jestem, halo.
Yy, tak, więc gra, gra pod tytułem Rój zawędrowała na pięćdziesiąte miejsce, otwiera, otwiera tę edycję najlepszej pięćdziesiątki i można powiedzieć, że ostatnio została bardzo fajnie scyfrowana. Ta cyfrowa wersja Roju, którą można sobie kupić na Steamie.
Zrobili wersję cyfrową tej gry?
O, pewnie, że tak, no bo tyle ludzi w to gra, stary, to jest naprawdę fajne.
No ja kiedyś grałem na to, w to na kostce i nie rozumiem tego fenomenu, trochę sorry, no.
Generalnie tak. Generalnie rzecz biorąc, to są trochę jak szachy, tylko mamy heksy z owadami i każdy heks z jakimś owadem rusza się w inny sposób i generalnie próbujemy się tam nawzajem, tak jak w szachach, trochę tam zaszachować.
No to jest ciekawa może gra strategiczna jakoś.
Wskoczyć na pszczołę.
Ja nie doceniłem, przepraszam, no nie wiem.
No, ale to jest pięćdziesiąte miejsce.
Tak, jedźmy dalej. Słuchajcie, przebojem na listę wdarła się gra, której mimo usilnych starań, przekupstw, wielu postawionych kolejek różnych napojów skokowych nie udało się z niej usunąć. Nie wiadomo dlaczego, komisja była nieprzekupna, za mało graczy, którzy zagłosowali tutaj na listę, znam osobiście. I jakimś cudem znalazła się na czterdziestej dziewiątej pozycji gra, w której wszyscy trzej zgadzamy się, że bardzo nie rozumiemy jej fenomenu, mimo tego, że jest w Polsce bardzo popularna i trzeba może pogratulować tutaj wydawcy i producentowi, że, że to super
Mhm. Nie, oczywiście, jak najbardziej.
Uporu, z jakim ją sprzedaje.
robota. Tak, i to idzie, bo ludzie to kupują. My tego zupełnie nie rozumiemy.
Nie.
Jeżeli nadal nie wiecie, co to za gra, to teraz wam powiem, że jest to gra Splendor.
Dokładnie tak. Ostatnio Wiecie, znaczy dużo osób w to gra, wiecie, wiecie, my graliśmy sobie w tą grę, żeby nie było tak, że po prostu tak, żeby nie było, tak, ale graliśmy sobie i próbowaliśmy, i diamenciki kładliśmy, i tutaj zabieraliśmy sobie punkty, każdy próbował te piętnaście punktów zebrać, żeby było fajnie, miło i ciekawie, tylko po prostu wiecie, po prostu z grą po prostu trzeba poczuć pewną chemię, akurat u nas ta chemia nie wystąpiła, ale u bardzo wielu osób, które na tę grę zagłosowało, nastąpiła, więc oczywiście super, plus ostatnio
I Tak, tak, nie gra. Pewnie. Tam te diamenciki się kładzie i, i się śpi i super jest.
Gra, której nawet Marvel nie pomaga.
również tak jest, zostało, została wydana wersja Marvelowa, którą też mamy,
To nawet nie.
A że kamienie nieskończoności niby, tak?
pokazy... Yy, tak, Kamienie Nieskończoności, tak, jest, jak najbardziej, zbieramy w tym momencie, jest parę różnic, między innymi, że nie gramy do piętnastu, tylko do szesnastu e, punktów, więc e,
Jaka edycja dwa zero? Puch, zmiana. Nie wiem, to muszę dać chyba na nowo szansę, skoro do szesnastu zbieramy.
Jednak nie.
dokładnie, więc kiedy skończymy tylko to nagranie, zaczynamy grać e, tym razem w Splendor Marvel i chłopaki tutaj absolutnie o trzysta sześćdziesiąt stopni zmienią zdanie.
Jakby do czternastu zmniejszyli, to by było lepiej, bo się szybciej kończyła. To bym uznał, że to jest krok w dobrym kierunku.
Na przykład do jednego, do jednego ja myślę, to byłoby
O.
Słuchajcie, oni są,
słuszne.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Słuszne do jednego. Pyk, wygrałem, koniec, zagramy coś
oni są, oni są,
Sudden Death Mode, jak w Wormsach.
fajnego. <laughs>
oni są naprawdę fajni.
Nie no, ej kurczę, to oni się wyżywają na moich wyborach w komentarzach, to się teraz wyżywam na ich wyborach, to po to tu jestem.
Dzisiaj mamy, tak powiem, dzisiaj będziemy się śmiać.
That's, that's the point of me being here. Hello, no.
Słuchajcie, w każdym razie gra bardzo popularna,
Come on.
Tak.
ale my tego nie rozumiemy, ale słuchajcie, spróbujcie, bo może wy, tak jak inni widzowie, tę grę polubicie.
Tak jest. Nastała teraz pewna błogosławiona cisza. Chłopaki w tym momencie nic nie mówią. Dlaczego? Ponieważ w... pojawi się gra pod tytułem Palec Boży. I ona w tym momencie wstąpiła na listę na miejscu czterdziestym ósmym. I teraz olśni was swoją e, fantastycznością. Jest to gra, która będzie toczyła się na wyspach. Na tych wyspach e, będą różnego rodzaju wyznawcy, będą również struktury, które będziemy mogli sobie budować, a my będziemy jako ten Palec Boży przesuwali tymi naszymi pionkami, czyli naszymi wyznawcami i będziemy walili się po tych wysepkach wyznawcami i kto będzie robił to lepiej, wygrywa grę w zmieniających się zasadach co rundę. Bardzo fajna, przyjemna pukanka na planszy.
Tak, chyba główne słowo, którego, tak powiem, nie użyłeś od samego początku, to że to jest pstrykanka, czyli rzeczywiście po prostu
Tak jest.
Strykan.
gramy trochę jak w kapsle, ale słuchajcie, w ramach tego, że jak zwykle musimy dodać coś ciekawego, to rys historyczny może tej gry, bo to jest fajna historyjka w sumie.
Taki cymbergaj, no. O. Jest.
Gra została tak naprawdę wymyślona i zaprojektowana, z tego co pamiętam, w ciągu jednego weekendu, na bodajże chyba którychś warsztatach,
W warsztatach.
tak, warsztatach tworzenia gier. Gra była na tyle fajna, że znalazła szybko wydawcę w postaci Awaken Realms Light, bodajże to wydawało, a później zostało to jeszcze wydane w Polsce przez inną polskie wydawnictwo.
Tak. A później zostało to przejęte.
Pols- Polacy Polaków wydali polską grę autora.
Świetny pomysł.
Foxy wydali to w Polsce jako Palec Boży. Po angielsku to się nazywało bardzo zabawnie, bo jak się chyba pierwszy raz widziałem te, taki, taką stertę pudełek w S N, leżały jedno na drugim i nazywa się to Flick of Faith, ale to L jest bardzo blisko I, więc jak się czyta flick, tylko zamiast L I czyta się U, to wychodziło of Faith.
Tylko ta czcionka jest tak za blisko. Co innego.
Ale gra jest bardzo fajna, ma bardzo ładnie jest wydana, z elegancką matą, co jest
To fajnie wydaje.
Gumowa mata w ogóle
tak, naprawdę
No tak.
to nie jest
Jakość
bardzo porządna
standard.
wydania jest super.
matka, więc w takim śmiesznym, podłużnym pudełku. Naprawdę bardzo dobre wydanie i bardzo przyjemna gra, zupełnie lekka, po prostu pstrykanka taka do zrelaksowania się.
Mi jakoś ten polski tytuł nie trafił, w sensie nie, nie skojarzyłem, że to jest ta gra, no.
Palec Boży?
Jak usłyszałem tytuł, musiałem zobaczyć pudełko, a okej, to to. Jakoś ten nie, nie powiązałem tych dwóch, nie wiem dlaczego. Może ciężki, ciężka robota przy
Tak więc
Tak, polecam.
pukajcie sobie.
Pukajmy.
To teraz zmieniamy klimat z takich bożych kultów na Rosję. A dokładnie będziemy...
tym. To samo. The same thing.
<laughs> Totalna,
Totalna zmiana.
O, Putin.
absolutnie. A tym razem będziemy przenosili się do takich, można powiedzieć, elementów budowania kolei w Rosji. I nie będziemy absolutnie w tym momencie chlać, bo to nie jest te, tego typu gra, chociaż możemy nad nią grać, tak, w ten sposób, ale jest to gra, w której przyjdzie nam wcielić się w pewnego rodzaju przedsiębiorcę. Przedsiębiorca, który będzie inwestował w jedną z trzech swoich linii, będzie rozbudowywał za pomocą różnych tam, um, Boże, to coś, co pojeździ pociąg po tym, to jest tor, w różne tory, im lepsze tory, tym będziemy dostawali więcej punktów na koniec gry, będziemy mogli za, za, zatrudniać Russian Specialist, które będą powodowali również jakieś fajne inne rzeczy.
Tory.
Naprawdę przeprzyjemny worker placement. Ja w to grałem, nie pamiętam ile razy, ale bardzo dużo w to grałem, chyba najbardziej wyklepany przeze mnie worker placement. Bardzo, bardzo fajna i ciekawa gra. O, tak powiedziałem.
Ja mogę tylko powiedzieć, że to jest dla mnie tak, nie, nie.
Że Piotrek ma rację.
Na pewno bym tego nie powiedział, to jest absolutnie niemożliwe. Ale zawsze mnie zastanawia, ja tego nie czuję, fenomenu gier o kolejach. Dlaczego te gry o kolejach są tak bardzo lubiane?
Mi się wydaje, że po prostu jest jeden pewien duży tytuł, o którym nie wspomniałem, bo jeszcze może będzie na liście, że, który spowodował, że dużo ludzi gra w gry o kolei i automatycznie jak już grasz w jedną grę o kolei, to może łatwiej ci przeskoczyć na kolejną grę o kolei niż zmieniać temat gry.
Co z tymi kolejami jest? Railroad Tycoon.
I to może być takie powiązanie marketingowe.
A,
Ja o grze rosyjskiej kolei powiem, że ma bardzo fajną szatę graficzną.
proszę.
Mi się bardzo stylowa tej gry podoba, jest właśnie mega, odpowiada temu, co ta gra sobie prezentuje i klimatowi
No mega jest.
Bardzo radziecka.
właśnie takiej Rosji, taka, no może nie radziecka, ale taka rosyjska.
No to teraz ja, ja ostatnio miałem przyjemność grać w różo, różne gry takie rosyjskie, bo teraz portal będzie wydawał y, Katedrę, było już Red Outpost, y, teraz jeszcze będziemy mieli, właśnie mamy rosyjskie koleje, więc można, nie wiem, zrobić sobie nie, taki trójpak rosyjski i nie wiem, y, tak, no jakiś to jest klucz, tak, można coś, coś takiego sprzedawać, więc rosyjskie koleje, dobra gra.
Fajnie. I z jednego worker placementu przeskakujemy zaraz do drugiego i cofamy się bardzo mocno w czasie, bo teraz zamiast ustawiać naszych inżynierów, którzy będą budowali tory i tworzyli rosyjskie koleje, przenosimy naszych inżynierów, odziewamy w skóry, dajemy im maczugi i łupiemy kamień w epoce kamienia właśnie łupanego, czyli bardzo fajnym, klasycznym, bym powiedział, worker placemencie o tym, jak to postawić dwóch ludków do chatki, z której wyjdą w trójkę za chwilę i rozmnożyć swoich pracowników. Bardzo fajna gierka, w której łączymy to, że stawiamy naszych pracowników na różnych polach, gdzie oni się zamieniają w kosteczki, którymi rzucamy, I jeżeli wyrzuciliśmy odpowiednio dużo na danej kosteczce, dostajemy ileś tam zasobów złota, drewna, kamienia i chyba jeszcze tam glina była, z tego co pamiętam. Jeden dodatek do gry i po prostu klasyk.
Mhm.
Jak ktoś nie grał nigdy w worker placement, to zwykle od tej właśnie gry zaczyna. U mnie cały czas siedzi na półeczce i bardzo sobie chwalę i czasami sobie z Iwoną wracamy do tego, bo to jest po prostu solidny, fajny tytuł. Nie za wymagający, nie za długi, taki w sam raz.
O.
Tak, bardzo przyjemny, proste zasady, naprawdę można się szybko go nauczyć. Nie jest, wydaje mi się, stresujący bardzo też dlatego, że ma ten element losowości, który rozbija to takie poczucie, że gnębi cię za każdym razem gracz, który jest o niebo lepszy od ciebie, chociaż i tak ta losowość nie wpływa na tyle, żeby gracz lepszy nie zdominował tego słabszego, no bo to
To prawda.
No jest taka do, do, do opanowania ta
jednak masz nad tym kontrolę.
No.
losowość.
Ale jest to fajny taki element, a chociaż naprawdę jak zacząłeś o tych odziewaniu swoich pracowników w skóry, to zacząłem, że tak powiem, myśleć o jakimś ciekawym takim temacie worker placementowym, jakiś taki, nie wiem, jakieś podziemia, takie ludzie w skórach, wiesz, ten...
To już było w Dungeon Keeperze, to się nazywało Czarna Dama, tak, wszyscy to, można powiedzieć, przerabialiśmy, a czy kolega mi opowiadał, więc
O!
A bo chodziło ci o Preta Porter, bo tam się ubrania szli.
cóż.
A, tak, tak, bo, boho, boho,
No właśnie, i boho, wiemy co to
Boho,
boho.
jest boho tamtego czasu.
boho. Ja nadal nie wiem.
Jest, <laughs> jedyne co wyniosłem z tej gry, to jest nazwa boho, tak, tak, że coś takiego istnieje jak boho.
<laughs>
Ale odpływam od tematu.
Ale nie, nie o tym mieliśmy rozmawiać. Epoka
E,
Nie.
Kamienna bardzo fajna.
bardzo fajna, tak.
Świetna.
Bez
I
Yy,
hejtowania.
kubeczek jest też skórzany, ja go strasznie zawsze lubię. Mega sprawa.
Macać. Bardzo mocno.
Jest taka ciekawostka, bo jest jeszcze taka gra jak Epoka Kamienia Junior, ona się chyba nazywa. I to nie jest w sumie już worker placement, tylko jest takie memo dla dzieci z takim, powiedzmy, tylko takim liźnięciem tematu tego zbierania zasobów, ale jest w tej samej szacie graficznej co Epoka Kamienia, więc dla takich dzieciaczków już tam, nie wiem, pięć lat, cztery lata to jest takie fajne memo.
To czekam na to. E, ja bardzo lubię takie filmy jak Indiana Jones. Nie wiem, lubicie?
Tak.
Tak jest, bardzo
Kto nie lubi Indiana Jones?
Ale zależy, ostatniego nie.
dobrze.
No
E, to jest zupełnie
Ma być jeszcze
dobra, no.
inny.
nowy.
To jest zupełnie inny temat, obejrzymy tak czy inaczej.
Daj spokój.
Znaczy, słuchajcie, nic nie przebije nowej sagi Gwiezdnych Wojen, no come on. Więc uwaga,
To prawda.
Była?
mamy tutaj taką, była, tak, oczywiście, była, się zmyła, więc słuchajcie, mamy taką grę, w której możemy się troszeczkę poczuć jako taki, wiecie, poszukiwacz.
No właśnie tak.
Poszukiwacz, który wpada na wyspę. Ta wyspa jest w dwóch wariantach, ponieważ mamy jedną stronę planszy, drugą stronę planszy i ta gra nazywa się Zaginiona Wyspa Arnak, czyli można powiedzieć ostatnim rzutem na taśmę. Troszeczkę Rebel się spóźnił z dostarczeniem tej gry właśnie przed świętami, ale nie spowodowało to, że ludzie się nie podjarali tą grą. Ja się tak samo podjarałem, dlatego teraz tak nagadam jak nakręcony, bo tak czy inaczej ludzie ponabywali i gry już nie można dostać, więc <laughs> nie cieszcie się, że w tym momencie o, fajna gra, sobie kupię, tak nie. E, więc tak czy inaczej Zaginiona, <laughs> Zaginiona Wyspa Arnak jest to gra, w której przyjdzie nam takie troszeczkę, ja teraz chciałbym powiedzieć, określić jakoś tą grę, e, na bodajże chyba B G G, jakiś czas temu patrzyłem tam, e, te, jakie, jaka tam jest mechanika e, taka przodująca i jest napisane
<laughs> Losers.
Taka lista?
unknown.
A.
<laughs> Więc dlaczego?
Mega. No, dobrze to ogarnęli.
Ponieważ tam, e, ponieważ, ponieważ tam e, sobie jest, wiecie, mechanika budowania talii, jest trochę worker placementu, jest tyle mechanik i ta gra na, na, na zachodzie bardzo często w serwisach jest określana Że jest to gra, w której jest tyle mechanik, które nie powinny ze sobą współgrać, a nagle to działa i wyszła całkiem dobra gra, oczywiście od czeskiego wydawnictwa, czyli od C G E, więc my oczywiście popieramy.
I o co chodzi?
Tak jak mówię, czasami były pewne rzeczy w postaci e, tytułów, które wydali słabe, ale tutaj bardzo proszę, wrócili e, w chwale, jadąc na grze nazywającej się Zaginiona Wyspa Arnak.
Tak jest.
To ja już cicho będę.
O.
Słusznie, to popieramy tą inicjatywę, żeby był cicho.
Ależ inteligentnie wyjechałem.
Na czterdziestym czwartym miejscu wjeżdżamy z deckbuildingami i zaczynamy grubo, bo zaczynamy od deckbuildingu bardzo, bardzo popularnego, który w Polsce promuje i wydaje wydawnictwo Portal, więc myślę, że już wiecie, o co chodzi. Chodzi o Aeon's End. Gra deckbuildingowa kooperacyjna, gdzie wcielamy się w magów bram. Tam niby jest jakiś fluff z tyłu, ale ja szczerze mówiąc nie do końca wiem. Wiem, że jestem jakimś magiem i mam jakieś bramy i klepię jakieś potwory. I tyle mi wystarczy właściwie.
No i zrobiłeś flap właśnie, no.
E, je, tak, jeszcze mam do tego kumpli, bo gram z innymi graczami. Każdy ma tego swojego maga i trzaskamy potwory. Jest to bardzo ciekawa gra z kilku różnych powodów, oprócz tego, że jest fajnie zrobiona, fajnie zilustrowana, ale ma jeden ciekawy element, mianowicie, że w przeciwieństwie do innych deck buildingów, kiedy zagrywamy karty, odkładamy je na stos kart odrzuconych i nie tasujemy.
Nigdy?
Nie, nigdy nie tasujemy i dopiero kiedy skończy się talia, odkładamy ją z powrotem i znowu dobieramy, więc odkładając karty mamy możliwość wpływania na to, jak nam się później ułożą i budowania jakichś e, ciekawych momentów, ciekawych sekwencji, żeby mi się to dobrze ułożyło, jak już to zagram.
Nie ogarnąłbym tego.
E, co jest e, bardzo fajne, co ja bardzo lubię, oprócz tego, że jest dużo dodatków, to w tym roku wyszła, już leży u mnie na e, półeczce i czekam, żeby zacząć Aeon's End Legacy, więc e, kampania Legacy, więc będę mógł znowu drzeć karty, e, pisać po nich i irytować ludzi, którzy tego nie lubią.
Ciekawe. Tam już się nie tasuje, tylko się wrzuca do kominka i od razu zagrałem.
Nie od razu do śmietnika, tak, tak.
Nie, jest...
Wrzucasz do takiego śmietnika, a potem tak wysypujesz ze śmietnika.
Fireball i płoną karty.
Nie, bo słyszałem, że w pudełku jest zniżka na niszczarkę, tak? Możesz sobie kupić, jest pięćdziesiąt procent upust i możesz, wiecie, jak kupujecie sobie, więc bardzo proszę, jak ktoś szuka niszczarki, to może sobie jeszcze grę kupić, dostanie rabat.
No, sprytne. A, a w pudełkach z niszczarką jest zniżka pięćdziesiąt procent na kolejną grę. I to się tak, takie koło, krąg życia, krąg życia.
No to jest, to jest takie błędne koło, dokładnie, taki krąg, krąg życia gry.
Ale w innej grze Legacy, którą akurat, Marku, ty też chyba grasz i ja gramy, jest takie fajne, nie wiem, czy jest ten, ten slot do wrzucania kart odrzuconych.
No tak, ale to potem się wypycha, zapycha się to i tak.
Tutaj brakuje takiej śmieciarki. No.
No.
W każdym razie Aeon's End, jeżeli szukacie dobrego, dobrego deck buildingu kooperacyjnego w takich klimatach fantasy, boju, wojujących magów, naprawdę bardzo fajna gierka. Polecam.
Na pozycji czterdziestej trzeciej gra, w którą chyba każdy polski fan karcianek albo Warhammera grał. Gra, która się pewnie nawet nie powinna znaleźć. Byłem mocno zdziwiony, że się tutaj znalazła, ale też pozytywnie bardzo zdziwiony, bo to jest gra, która już nie jest od czterech, pięciu albo
Chyba wszyscy byliśmy zdziwieni tym.
Jakieś dinozaury głosowały.
już od iluś tam latów, lat już nie wydawana.
Dokładnie, to już...
Nie wspierana, a żyje i Polacy grają i grać będą, bo to był kawał solidnej karcianki w niesamowitym świecie, jak już wspomniałem, Warhammera, czyli Warhammer Inwazja. Krasnoludy, elfy, orkowie, imperium, wszyscy po prostu, wszystkie wielkie rasy tego wspaniałego starego świata mierzyły się ze sobą, zagrywając karty, wyruszając na wyprawy, broniąc swojej chyba twierdzy, to się nazywało, tak?
Tak jest, była
Tak.
Twierdzy, były trzy osie ataku, z tego co pamiętam, no kurczę, świetne mechaniki, bardzo fajna karcianka, nawet pewnie za jakieś pieniądze możemy ją teraz gdzieś dorwać na jakiś Allegro czy O L X-ach,
twierdza. Tak jest, misje były. Genialne to było.
Tu nie, chyba nie.
takie stare talie, nie? To nie tak?
One właśnie, problem jest z
Stoi tutaj.
Ale tego dużo było, dużo było tego na rynku, tych podstawek to szczególnie.
kupowaniem. Ale dodatki chodzą drogo.
No dodatki tak, ale podstawkę znajdziecie.
Ja ci powiem tak, tego było za dużo na rynku.
Okej, no właśnie, no to teraz może... Ja grałem w podstaweczkę, będę z chłopakami na tak, jakichś tam kostkach sobie grywaliśmy, bardzo fajne, ale nie wszedłem w to na poważnie, więc co się stało?
Co się stało? Stało się to, że po prostu nie zatrudnili osoby, która mniej więcej ogarniała tematy, które obliczone są na to, że jeśli wydajesz dodatek i wydajesz nawet w dużej liczbie kart, to musisz to troszkę tak zaplanować, a jak nie zaplanujesz, to robisz coś takiego, co robią Wizardzi, czyli po prostu po jakimś czasie będziemy banować karty.
No oczywiście.
Tak, no to w tym momencie ten mechanizm tam troszkę się zawieszał. Pewne karty, nie wiem, no były troszeczkę tam przepakowane, ludzie sobie kupowali czasami dodatki, bo chcieli sobie te karty pozdobywać, później te karty jakoś tak wychodziły, wydawano coraz więcej kart i po prostu nagle taka, wiecie, inteligentna osoba, która to robiła, po prostu zarżnęła grę dodatkami i kartami, które po prostu no, no przestała gra przez to działać, więc można powiedzieć, można takie rzeczy robić, ale no to trzeba mieć jakiś taki większy, szerszy plan na to.
A nie było takiego mechanizmu, że na przykład stare dodatki wypadały z mety, czy coś takiego? Nie, nie, nie.
No to już w tym momencie się, wiesz, nie orientuję, natomiast no po prostu wiem, słyszałem, rozmawiałem z całą masą ludzi, którzy wywalili na to kupę pieniędzy, że po prostu jest to gra zarżnięta przez liczbę dodatków i nieprzemyślaną liczbę produkcyjną.
No, na pewno jako ciekawostka wydaje mi się, że nie, chyba nie skłamię mówiąc, że był to taki pierwszy naprawdę popularny L C G, tak?
L C G, tak, dokładnie tak.
Bo nie był to chyba pierwszy, bo pierwszy był
Już teraz nie pamiętam, ale na fali, na fali...
Nie wiem, czy legenda, czy legenda pięciu kręgów...
Cthulhu czy, Net, czy Netrunner?
A nie, Netrunner, Netrunner,
Nie, no była później.
Netrunner był
Netrunner.
Netrunner.
pierwszy, ale Warhammer Inwazja była takim pierwszym naprawdę takim grubym, który odniósł
Ne, ne...
No to
taki naprawdę duży sukces,
Tak,
klimat dużo
tak.
no i, no i wiesz, no i klimat dużo zrobił, ale to była też świetna gra, Marku.
zrobił.
Tak.
I wiesz,
No nie, no tak, pewnie, oczywiście,
Chociaż skomplikowana
i, i
zgadzam się.
na start.
skomplikowana na początku, tak, ale
Na start. Mhm.
Nie, no nie było tak źle.
to pamiętam, że po, tym, po, tej, po tej grze, po tej grze nastąpił pewien wysyp takich L C G-ów, tak?
Może.
I rzeczywiście
Tak.
No ale wciąż tylko F F G go robiło, L C G, z tego co pamiętam.
tych L C G-ów było, było bardzo dużo.
A nie, jeszcze był Wild West X.
Tak, no teraz takim, teraz można powiedzieć L C G-iem, który po prostu, ja, wiecie, ja sobie spisuję taką, można powiedzieć, kartotekę tej gry, bo, bo lubię słuchać, co się dzieje wokół gry Arkham Horror L C G, po prostu tam słuchaj,
No dobra, no nie było trochę więcej.
Mm.
takie rzeczy się dzieją wokół tego, nie mówię sama gra, tak, ale rzeczy wokół właśnie dodatków, sklepy tu kupują, kiedy dodruk, bo aj, po prostu niesamowita rzecz.
Galakta kiedy dodruk! <laughs>
No ja przy L C G-ach mam taką piękną zasadę, że kupuję sobie podstawkę, ewentualnie sobie kupuję jakieś jeden, dwa dodatki i koniec. I już. Starczy.
No.
Oto człowiek, który wyszedł z nałogu. Brawa dla Piotra.
Na czterdziestym drugim miejscu znowu ciuchcia. Ale tym razem ta ciuchcia będzie moim zdaniem dużo przyjemniejsza, dlatego że będzie fajnie, zabawnie, wesoło, radośnie i nawet w trzy D. Więc jeżeli mówimy o ciuchci w trzy D, to prawdopodobnie już możecie się domyślać, że mówimy o grze pod tytułem Colt Express.
No.
Brawo, brawo. Colt Express, czyli gra na dzikim zachodzie, gdzie wcielamy się z jednego z bandytów, którzy próbują napaść pociąg.
Świetna gra.
Wbijamy tam jak najwięcej osób, bo im więcej, tym weselej. Ta gra chyba działa tam, powiedzmy, że przy trzech osobach to można już grać, ale tam można do sześciu bodajże osób.
Tak.
I naprawdę wtedy dopiero się dzieją emocje, bo każdy biega po tym pociągu. Musimy planować, programować swoje akcje w każdej rundzie, czyli sobie stwierdzamy, ruszę się tutaj, pójdę, przejdę na górę, zejdę na dół, podniosę jakiś skarb, strzelę, walnę kogoś pięścią. I potem sprawdzamy, czy coś rzeczywiście mi się udało, bo każdy w tym czasie zaprogramował swoje ruchy i okazuje się, że tam, gdzie ja strzelałem, to Marka już nie ma, bo Marek poszedł do góry, ale za to jak chciałem się odwrócić i podnieść pieniądz, to Piotrek walnął mnie w piapę. Więc bardzo fajna, przyjemna gierka.
Brzmi jak rzeczywistość.
Naprawdę dużo przy niej emocji, dużo śmiechu, kiedy macie ochotę komuś strzelić, okazuje się, że to wy dostajecie kulkę.
Pure fun.
Przy czym nie można z tej gry odpaść, więc to jest też pozytywne, bo jedziecie do oporu, potem kończycie grę po prostu z talią kul, jesteście cały podziurawieni jak ser szwajcarski.
Tak jest.
Klimacik
Tak było, pamiętam.
Ale trzymacie się.
taki Lucky Luke'a westernowy, naprawdę rewelacyjny i po prostu wygląda kapitalnie. Stawiacie to na stole i od razu ludzie przychodzą i tak mówią, o, a co to jest?
I
A co to
A
dodatek DeLorean.
jest?
Dodatek DeLorean.
DeLorean, dokładnie.
Taki klimat, taki klimat.
DeLorean robi taki niesamowity klimat, ale właśnie Karol, tak jak opisywałeś, no słuchajcie, czego nam jeszcze brakuje do takiej gry o Dzikim Zachodzie? No bo nawet mamy takiego, wiecie, DeLoreana właśnie z powrotu do przyszłości. Mamy już tam ludzi, tam się strzelają w tym pociągu, tu, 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 a nagle co robi? Podjeżdża Diligence. I Diligence to był jeden z dodatków, który w tym momencie sprawiał, że mogliśmy sobie jeszcze przeskakiwać na ten
Dodatek, tak.
No.
Diligence. To jest to fantastyczna opcja. Oczywiście konstrukcja tego Diligence'u też była bardzo ciekawa, więc można powiedzieć, można w to grać, grać, grać. Gra się absolutnie totalnie nie starzeje.
Mm.
No i cóż, świetna party game, taka nieco bardziej, można powiedzieć, zaawansowana, jeśli możemy akurat mówić o takich e, grach zaawansowanych przy, przy grach takich party, ale świetnie za każdym razem się przy tej grze bawię i, i pograłbym.
Kapitalna gra.
Ostatnia gra z waszej dzisiejszej dziesiątki to znowu tytuł o deck buildingu.
No i kończymy.
Dzisiaj jest dużo kart w ogóle, tak? Jakaś taka, ta dziesiąteczka pierwsza jest taka mocno karciana, zobaczymy, co będzie dalej. Czy będą może figureczki, coś innego, ale do brzegu, do brzegu. Jest to gra, która się wdarła przebojem w zeszłym roku, już mi te lata, tak w dwa tysiące dwudziestym, no czy dwa tysiące dziewiętnastym jeszcze, ten dwudziesty tak się, tak, tak się mi skurczył strasznie, w której, słuchajcie, musimy dotrzeć do legendarnego miasta Eldorado.
Możemy założyć na potrzeby filmu, że tak.
A żeby to zrobić, musimy zebrać sobie odpowiednią ekipę i sprzęt, więc budujemy sobie talię, dobierając te karty na naszą rękę i poruszając się po takiej fajnej planszy zbudowanej, z heksów zbudowana, tak dobrze
Tak jest.
Mhm, tak.
mówię, po takich heksikach, gdzie są różne rodzaje terenu, żeby przejść przez dany teren, musimy mieć różny sprzęt albo towarzyszy, które nam w tym pomogą. Bardzo fajne, bardzo przyjemne i byłem zdziwiony, że w ogóle autor znany z tego, że raczej te jego gry są takie mocno matematyczne i bardzo, powiedzmy, wyliczone i przez to troszeczkę nudnawe, takie coś wyda, mamy deck building, mamy tutaj tą dżunglę i to wszystko fajnie gra, działa, buczy I byłem zachwycony. I gra się chyba w ogóle sprzedała w Polsce jak świeże bułeczki, dobrze kojarzę, całkiem nieźle.
Dokładnie, absolutnie tak.
I jest mega popularna i nie dziwię się jej pozycji na tej liście.
Ja bym tutaj nawet tak może tak teoretyzować, że gdyby ta gra pojawiła się dużo wcześniej, przed na przykład wsiąść do pociągu ostatnikami, wydaje mi się, że mogła być naprawdę grą, która zastąpiłaby na tym polu i była, można powiedzieć, takim samograjem, o którego dodrukach byśmy nawet nie wiedzieli, bo ona by była w stałym, w stałym, w stałym druku, cały czas by pędziła, aczkolwiek wydaje mi się, że chyba wydawca, ponieważ ta, tą grę, jak sobie patrzyłem teraz, można ją cały czas kupić od jakiegoś czasu, mimo że ona jest bardzo właśnie popularna, sugerowana właśnie jako gra dla początkujących.
To prawda. Cały czas pędziła. Mhm.
Więc wydaje mi się, to jest, wiecie, coś w stylu, nie mam pojęcia, ale się wypowiem, zwłaszcza e, wydaje mi się, że właśnie jest takim dobrym samograjem dla wydawcy. Zresztą gratulujemy wydania takiej gry. Brawo, absolutnie tutaj od wszystkich,
Bardzo dobry wybór.
Kapitalna gierka, naprawdę.
świetna gra. No. I to, słuchajcie, no niestety tyle.
Przykro się żegnać.
Co, już tak szybko?
Tak jest, no słuchaj, już, już poszło.
Ale jeszcze mam tyle rzeczy do powiedzenia. O czym teraz będziemy rozmawiać?
O mój Boże, mój Boże.
Już, słuchaj, możemy, możemy teraz porozmawiać na przykład o tym, że będziemy rozdawać gry i za chwilę pojawi się taki ekran i na tym ekranie wszyscy ci, którzy mogą wygrać gry, to sobie te gry wygrają.
Porozmawiajmy o czymś. O.
No, gratulujemy zwycięzcom.
A, czyli już my dzisiaj już coś ten dajemy, tak?
No tak, słuchaj, od razu dajemy.
No już, no każdy odcinek, panie kochany, to jest Game Troll T V, tu
Dawaj na każdy odcinek.
Ja
nie ma miękkiej
Tak
myślałem, że to my sobie
gry.
jest.
weźmiemy. No co?
Cicho tam będziesz ten.
Dawaj, spokój.
Jak chcesz brać, to musisz po drugiej stronie ekranu stanąć. W sumie to może następny odcinek zostawimy Piotrka samego, my tam sobie polosujemy, to będzie szansa.
O, dwa razy tak. Dwa, dwa razy, dwa razy do roku rozdajemy gry, to bardzo proszę, na bogato i widzimy się za tydzień.
Korzystajcie.